Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków. Witamy wszystkich poddanych Królestwa Polskiego Lehii. Drodzy Państwo, witamy Was serdecznie już w nowym roku, po raz drugi, 2023. Jesteśmy już po święcie Trzech Króli, jesteśmy po święcie Chrztu Pańskiego, drodzy Państwo. Bardzo się cieszymy, że możemy dzisiaj do Was przemówić kolejny raz. Zauważyliśmy, że coraz bardziej interesujecie się Królestwem Polskim i Królem, naszą osobą, więc zaglądajcie, drodzy Państwo, na stronę www.królpolski, przypisane przez ukreskowane ciurkiem królpolski.org.pl. Tam jest nasza genealogia, drodzy Państwo, jako taki, no byśmy powiedzieli, dowód osobisty, prawda? I będziemy to rozbudowywać. My z żoną około 5-6 lat poświęciliśmy na badanie własnej genealogii. Bo wiadomo, że te kwerendy były kiedyś utrudnione, teraz jest troszeczkę łatwiej, bo jest więcej w internecie. Ale drodzy Państwo, tak jak jest genealogia Jezusa czytana raz w roku, tak samo myślę, że informacja, kim jesteśmy, skąd pochodzimy, dopiero umożliwia nam zadawanie innym pytań. Tak? Zanim Ci powiem, kim jestem, powiedz mi, kim Ty jesteś. Więc właśnie na takie diktum my <clears throat> przygotowaliśmy naszą genealogię. Zresztą inni też mogą opracowywać, prawda, biogramy, genealogię osób trzecich, więc tutaj nie mamy nic przeciwko, byleby były one rzetelne. I drodzy Państwo, jest kilka tam takich, byśmy powiedzieli, miejsc, w których no, trzeba się jeszcze głębiej pochylić, bardziej zbadać jeszcze pewne rzeczy, dotrzeć do dokumentów źródłowych, drodzy Państwo, i będziemy to pogłębiać i udostępniać Państwu, bo no chcemy, żebyście jak najwięcej wiedzieli o nas, o domu Leszczyńskich, skoro mamy ambicje, drodzy Państwo, przewodzić narodowi polskiemu. Drodzy Państwo, dzisiaj Ewangelia mówi nam, że Królestwo Boże nadchodzi. Przeczytamy, drodzy Państwo, bo to jest symptomatyczne i przywitajmy się w tym rycie Jezusowym. Laudetur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Król i Maryja, Królowa zawsze Dziewica, drodzy Państwo. Przeczytajmy Ewangelię, drodzy Państwo. Zresztą polecamy każdemu, żeby dysponował takim, no, kieszonkowym egzemplarzem, drodzy Państwo. Oczywiście mamy tu kilka takich bardziej, byśmy powiedzieli, okazałych wydań Biblii, ale no, to jest Biblia na każdy dzień, więc czytamy, co nam Jezus Chrystus chce powiedzieć dzisiaj, 9 stycznia, drodzy Państwo, roku Pańskiego 2023. Kiedy Jan został uwięziony, czyli jest już ten czas, okres, tak? Tu chrzest, tu już uwięziony Jan, wiemy, jak to się skończy, prawda? Że zostanie ścięty, prawda?
Jezus przybył do Galilei, głosząc Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i nadchodzi już Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok Jezusa, Jeziora Galilejskiego, zobaczył Szymona i Andrzeja, brata Szymona, jak zarzucali sieci w jezioro. Byli bowiem rybakami. Jezus powiedział do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy uszedł nieco dalej, zobaczył Jakuba, syna Zebedeusza, i jego brata Jana. Oni też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni zostawili w łodzi swego ojca Zebedeusza razem z najemnikami i poszli za nim. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Drodzy Państwo, nadchodzi Królestwo Boże. No właściwie można powiedzieć, że to czytanie nie umiera nigdy, tak? Nadchodzi Królestwo Boże, w ramach modlitwy przyjdź Królestwo Twoje, my się modlimy. Drodzy Państwo, przyjdź Królestwo Twoje, ale Jezus wyraźnie mówi, nadchodzi Królestwo Boże. Nie mówi, że nadejdzie, tylko nadchodzi. To jest taki tryb, prawda, dokonany, tak? Nadchodzi Królestwo Boże. Możemy to interpretować w ten sposób, że to Jezus, który wypełni po prostu akt zbawienia, czyli przejęcia grzechów, tak, na siebie i wybawienia nas od tych grzechów i będzie umęczony na krzyżu i zmartwychwstanie już jako król, tak? I zmartwychwstanie jako król. Czyli przyjdzie to królestwo. I to jest czas, okres około 2-3 lat w sumie, jak Jezus dokonuje, można powiedzieć, naboru świadków swojego posłannictwa, bo to tak naprawdę byli świadkowie, apostołowie, a jednocześnie ci, co mieli zrozumieć Jego słowa, albo nie zrozumieć, ale mieli przekazać dosyć rzetelnie Jego słowa, drodzy Państwo, i przekazać rzetelnie to, co robi, tak? Świadkowie wydarzeń. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli, drodzy Państwo. Ale to nadejście Królestwa nas bardzo interesuje jako Króla. Rozumiecie Państwo, o co chodzi? Że my też za Jezusem mówimy, że Królestwo Boże nadeszło już, że i ono już jest, ono się wypełniło w osobie Jezusa Chrystusa jako Króla. I to, że z uporem maniaka episkopat polski nie chce uznać Jezusa Chrystusa Króla Polski, Lechii, no to jest właśnie herezja totalna. I od tego może zaczniemy dzisiejszą naszą odezwę styczniową, tak ją nazwijmy, odezwa styczniowa, drodzy Państwa, do, no i tutaj dwukropek, hierarchów, do rządzących, do poddanych, do Senatu, do Sejmu, do innych, drodzy Państwo. Będziemy to, co nam Duch Święty dzisiaj natchnie, bo nie mamy tu żadnego konspektu, nie przygotowaliśmy sobie nic tutaj na karteczce, drodzy Państwo. Po prostu mówimy do Was to, co nas Duch Święty natchnie, drodzy Państwo. Więc do hierarchów mówimy w ten sposób a propos wczorajszego dnia Chrztu Pańskiego. Hierarchowie polscy, coście zrobili z chrztem Polaków?
Powtórzymy to. Hierarchowie polscy, od przewodniczącego episkopatu gondeckiego, od prymasa Polski Polaka, pytamy się, coście zrobili z chrztem Polaków? My wiemy, że chcielibyście to odwrócić, tak? Że chcielibyście tak Jan Paweł II na Stadionie Narodowym powiedzieć do Polaków, coście zrobili chrztem. Nie, nie, nie. My tak nie mówimy. Wy tak spróbujcie tak zrobić. A my mówimy, coś wyście zrobili chrztem Polaków. Przypomnijmy wam, coście zrobili przez ostatnie 2-3 lata. Zamknęliście zagrodę przed trzodą. Zamknęliście kościoły. To jest ta zagroda, tak? Zamknęliście. Po 5, 25, a niektórzy nawet w ogóle zamknęli kościoły, tak? Toście zrobili, tak? I za to musicie odpowiedzieć, to wyście byli pasterze czy najemnicy? I dlatego uważamy, że jeżeli macie krztę honoru, to powinniście dokonać poważnych reform w hierarchii. My to od początku mówimy od 2016 roku z jaśnie wielmożnym Cezarem Mariuszem Tołustym i z Radą Królewską i teraz z Nadzwyczajną Radą Senatu. Drodzy Państwo, przede wszystkim musicie zrozumieć historię Królestwa Polskiego, historię Polski. Musicie to zrozumieć. Polecam wam taką książkę, drodzy Państwo, Leszek Biały. Leszek Biały Marka Chrzanowskiego, Książę Krakowski, Sandomierski. Drodzy Państwo, bardzo polecamy tą książkę, bo bez przeczytania tej książki właściwie żaden hierarcha wiele nie zrozumie. To są czasy rozbicia dzielnicowego, to są czasy Henryka Kietlicza, to są czasy Iwona Odrowąża, to są czasy Pełki, to są czasy Wincentego Kadłubka, drodzy Państwo, i tak dalej. Czyli to są czasy arcybiskupów, pasterzy, którzy wtedy cieszyli się z rozbicia dzielnicowego, bo się bardzo bogacili, tak? Z Jazborzykowej, Wolborzu i tak dalej, bo się bogacili, bo rozgrywali tych książąt między sobą, tak jak dzisiaj wy rozgrywacie tę partię polityczną, tą bolszewię i wy się bogacicie. Tylko w tym czasie, drodzy Państwo, Leszka Białego, a szczególnie jego syna, drodzy Państwo, tą książkę też polecamy, Bolesława Wstydliwego, raczej powinno być Cnotliwego. Drodzy Państwo, no przyszło coś takiego jak najazd mongolski, jak to, co się wydarzyło w Przewodowie. Nagle, że tu może być wojna, że to my wszystko stracimy, że wy wszystko stracicie. No i tak będzie. Jak się nie ogarniecie. Drodzy Państwo, bo te ciągłe przywileje dla Kościoła, to jus spolit i te inne przywileje, prawda, przysięgi jakieś jerozolimskie i tak dalej, drodzy Państwo, immunitety i tak dalej. Biskupi rozgrywali książąt. Oczywiście nie były to niecne osoby niewykształcone, ale byli po prostu, nie będziesz wiernie dwom panom służył, tak? Bogu i mamonie. I jak wejdziemy w to panowanie, to zobaczymy, że no właśnie Henryk Kietlicz, tak? Który umiejętnie rozgrywał, tak? Kto ma rządzić na stolicy krakowskiej, prawda? Prawo senioratu, biskupi i szczególnie Rzym decydował, jaka tu będzie linia sukcesji, że to będzie zasada senioratu, testament Krzywoustego, że to nie będzie tak, że jakaś linia dziedziczna będzie, tylko kto najstarszy tutaj, drodzy Państwo, Odonic, tutaj Laskonogi, tak? Tu Plątonogi, drodzy Państwo, tu Leszek Biały, tu Konrad Mazowiecki. Drodzy Państwo, przyjrzyjcie się temu, jak Kościół to rozgrywał, tak? Ogarnął się w końcu, bo widział, że poprzez najazd mongolski w 1241 roku zrozumiał, że to rozbicie dzielnicowe bogaci ich, ale nie zapewnia bezpieczeństwa temu bogactwu, tak? I dokładnie jest tak samo dzisiaj. Dlatego apelujemy do was, mądrej głowie dość posłowie, że musicie się zorganizować, tak? Na nowo przeorganizować, tak? Bo my apelujemy do was i nie jesteśmy w stanie was przeorganizować, więc życie was przeorganizuje, tak? I nie będzie tak, że będzie episkopat polski. Przecież to nie ma żadnej tradycji, to jest nielegalne w ogóle. Tak będziemy o tej nielegalności dzisiaj mówić. Przecież to jest episkopat Królestwa Polskiego. Drodzy Państwo, nie ma prymasa Polski. To jest nielegalne. Jest prymas Królestwa Polskiego. Niech pokaże Wojciech Polak bullę Polakom, że jest prymasem Polski. Niech pokaże bullę. Taki tytuł w ogóle, że jest prymas Polski. Tak? Nie, drodzy Państwo. Nie ma. Prymas Regni Poloniae Legatus Natus. To jest tradycja Polski, tak? Od Mikołaja Trąby co najmniej, tak? Oczywiście jest też prawo zwyczajowe, rozumiem, ale na szczęście ten zwyczaj się nie przyjął, prawda? Tego prymasa Polski, czyli prymasa bolszewickiej Polski. To brzmi jak oksymoron, drodzy Państwo, w charyzmacie Jezusa, który nauczał o królestwie i który mówi, że przyszło Królestwo Boże. A Polak mówi, nie, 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 ja jestem nie prymasem w królestwie, ja jestem prymasem w Bolszewii, jestem prymasem Polski. To jest prymas, to jest prymas? Kim jest Wojciech Polak? Gądecki to utrzymuje, jest przewodniczącym Episkopatu Polski, Episkopatu Królestwa Polskiego. Drodzy Państwo, i to trzeba przeorganizować. Myśmy o to apelowali, a teraz mówimy, jak się nie przeorganizujecie sami, to was życie przeorganizuje w najbliższym czasie. W związku z tym apelujemy, że episkopat się powinien zebrać, złożyć z urzędu Gądeckiego, który mi się kończy już, prawda, i na przewodniczącego wybrać mądrego człowieka. My sugerujemy, żeby przewodniczącym Episkopatu Królestwa Polskiego był biskup krakowski, czyli w tym przypadku Marek Jędraszewski, tak? I wybraliśmy już arcybiskupa Jana Pawła Lengę i po prostu macie znak opatrzności i to powinien być, myśmy ogłosili go prymasem Królestwa Polskiego i nie pokłócicie się wtedy, tak? Bo macie neutralną osobę, która jest prymasem Królestwa Polskiego i jednocześnie trzeba by zreformować Watykan w kierunku nie, że ktoś tam się obwołuje Franciszkiem, Janem Pawłem czy, drodzy Państwo, Benedyktem. Nie, nie, nie. Wszyscy są namiestnikami Piotra. Czyli powinno się mówić Piotr Franciszek, Piotr Jan Paweł II, Piotr Benedykt i tak dalej. To są namiestnicy Piotra. Ale to jest jeden z 12 apostołów. Więc powinno być jeszcze 11. Na Słowiańszczyźnie powinien być jeden. My wybraliśmy go od imię Jana. I Jan może być Paweł na przykład, ale Jan musi być od krzyża, tak? Jan Paweł Lenga jak najbardziej może być. Wybraliśmy go apostołem i w apostolacie słowiańskim 12 apostolatów na kuli ziemskiej. Czy to nie jest poprawne? A czy W credo mamy, wierzymy w jeden powszechny i apostolski kościół, a nie papieski. Co to jest? Państwo, monarchia, królestwo udające, że jest to jakieś kościelne, a w sumie jest to przecież państwo świeckie w jakimś sensie, tak? Gdyby Franciszek zdjął i włożył Hugo Bossa, czym by się to różniło, tak? Nawet gdyby odczytywał te pewne rzeczy, tak? Drodzy Państwo, to jest państwo, tak? Ma ambasadorów, przedstawicielstwa. Czy Jezus proponował założenie państwa? A przecież to miał być zwykły biskup Rzymu, miał być servus Dei Servi, tak? Apostolik, jak to się mówiło kiedyś. Więc my mówimy, wracajmy do tego, zresztą niech sobie będzie pierwszym apostołem, czyli Petrusem, tak? My na bierzmowaniu wybraliśmy imię Piotr, ale od Stanisława Leszczyńskiego proponujemy reformy w Kościele. 12 apostołów, tak? I tych 12 wybiera jednego. I nie ma problemu z sukcesją, tak? My wybraliśmy Jana Pawła Lengę, drodzy Państwo, ale jeszcze raz apelujemy do hierarchów. Niech się przeorganizują, tak? Niech biskupi teraz wszyscy zarządzą krucjatę, zarządzą ekspiację za to, co zrobili w pandemii. Wszyscy jak jeden na ziemię i prosić, przepraszać Pana Boga i Polaków. Wszyscy jak jeden, tak? Na ziemię i przepraszać. Szczególnie ci, co robili limity po 5, po 15, tu Depo robił, na Jasnej Górze było 27. On myśli, że zapomnimy to? Drodzy Państwo, wszyscy na ziemię. Nie żeby się mścić, tylko po prostu muszą zrozumieć swoje błędy, tak? Co zrobili? Coście zrobili z chrztem Polaków, tak? Statystyka jest nieubłagana. Co któreś małżeństwo się rozwodzi. Widzimy, co się dzieje. Wy odpowiadacie za moralność Polaków. Nie cedujcie to na kogoś innego, tak? I dzisiaj zachowuje się ojciec Rydzyk, do którego też apelujemy, żeby się przyjrzał biografii Henryka Kietlicza, bo dokładnie tak samo się zachowuje, tak? Wykorzystuje te gry polityczne, drodzy Państwo, i tworzy imperium medialne, tak? Oby nie było tak jak z Maksymilianem Kolbe, tak? Że dopiero przez ten akt strzelisty, prawda, został świętym, bo jako dyrektor Radia Niepokalanów, kto wie, czy byłby świętym. Wątpimy bardzo, tak? Bo to się jakoś nie przełożyło. Mimo że już miał prawie, że telewizję w latach 30. zeszłego wieku. Drodzy Państwo, więc napominamy was, hierarchowie, ogarnijcie się, bo wróg u bram, tak? Wróg u bram i nie będzie miał litości dla was. Sami się o to prosicie. Dlaczego? Obraziliście Boga i nie przepraszacie Boga. A my was napominamy jako król, tak? Nie będziemy wam dzisiaj sami meblować. Myśmy to, co mogli, zrobiliśmy. Dymisjonowaliśmy 5 głównych. Przyjrzyjcie się metrykakoronna.org.pl. Tam jest 17, czyli dzień po naszej lekcji, 5 biskupów żeśmy zdymisjonowali, tak? Ale nie będziemy dalej się mieszać, bo zaraz będzie ajwaj i drodzy Państwo, walczyliście, tak, o wybory kanoniczne biskupów. A gdzie macie wybory kanoniczne dzisiaj biskupów? Prosiliście o to, tak? Gdzie kapituły wybierają biskupów? Rzym wam narzuca, tak? W konkordacie z Bolszewią, tak? Ci sprawdzają, czy są teczki, wszystko się zgadza, ten biskup może być. Co to jest, drodzy Państwo? Co to jest? Z funduszu tam kościelnego pakują wam raz w roku, czy kilka razy w roku fundusze. Kim wy jesteście w ogóle, tak? Czy jesteście pasterzami, czy wilkami w owcej skórze, drodzy Państwo? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie, tak?
I apelujemy jeszcze do biskupa Jamrozka, żeby w tym roku śluby uznające Jezusa Chrystusa Króla Polski się odbyły, tak? I apelujemy o to, żebyście zaczęli się interesować tym, co my robimy w Brześciu Kujawskim, tak? Nad tym aktem homagialnym. To samo z ślubami lwowskimi, drodzy Państwo. To trzeba robić, tak? Trzeba Boga i Maryję prosić, a będzie dane. Proście, a będzie wam dane. Drodzy Państwo, tyle tylko, żeby za dużo nie powiedzieć w tej kwestii. Mądrej głowie dość posłowie. Drodzy Państwo, sprawa trzeciej RP. Widzimy, że ta konstrukcja ustrojowa się sypie, drodzy Państwo. I tutaj znowu apel do rządzących. Dzisiaj widzieliśmy wystąpienie przedstawicieli Senatu trzeciej RP. Drodzy Państwo, dziękujemy Bogu, że on w ogóle powstał. Ostatnio studiując materiały dotyczące Senatu trzeciej RP, drodzy Państwo, doszliśmy do wniosku, że właściwie walczyła to Solidarność. Mądrzy ludzie, którzy instynktownie czuli, że to będzie elita. Stąd to słynne zawołanie: wasz prezydent, nasz Senat, drodzy Państwo. Bo wiedzieli, że w Sejmie oni pochachmęcą w Izbie Poselskiej. Tak było. I drodzy Państwo, ale widzimy i powinni wszyscy widzieć, że jak słyszymy tych Berkowiczów i tych innych, drodzy Państwo, Dziamborów i tak dalej, to po prostu to jest tragedia, że oni nie rozumieją, że ustrój partyjny to jest satanizm w czystej postaci. To jest satanizm. I to prowadzi do nieszczęścia. Że tutaj kombinują, drodzy Państwo, jak wyjść z pewnych impasów, typu w tej chwili nie, Sąd Najwyższy nie zaprzysiągł tych ławników wyznaczonych przez Senat, drodzy Państwo. Czy wy nie widzicie, że Niemcy przejęli Sąd Najwyższy, a wyście stworzyli sądokrację? To wyście ją stworzyli. Dziambor dzisiaj płacze, lamentuje, bo to jest ten rokosz zwany Konfederacją, bo to jest rokosz antykrólewski. Trzeba go nazywać po imieniu Rokosz i tych Rokoszan. I ci Rokoszanie lamentują, że za Rejtanem, drodzy Państwo, że co tu się dzieje, prawda, i tak dalej, że to jest sądokracja. No jest sądokracja, ale kto ją stworzył? No wyście ją stworzyli, tak? Jak to Gogol mówił, drodzy Państwo, z czego się śmiejecie? Sami z siebie się śmiejecie. Mówimy teraz do was, co nas oglądacie, do was, do Dziamborów i tych innych, drodzy Państwo, konfederatów i innych. To wyście stworzyli to. To się samo nie stworzyło. Teraz dając tyle władzy, wszystko było cedowane na sądownictwo. Kto zatwierdza wybory? Sąd. Kto zatwierdza wybory prezydenta? Sąd. Samorządowe sądy, sądy, sądy. Sprawy rozwodów sąd, sprawy uznawania ojcostwa sąd, sprawy zabierania dzieci sąd. Wszystko do sądu, drodzy Państwo. Oni mają pełnię władzy. A ci w Sejmie, w Senacie im się wydaje, że mają władzę. Wszystko mogą zakwestionować. Sądy i Trybunał. Wszystko. A ponieważ pani Manowska postanowiła zrobić rokosz sędziowski, Więc on się ma szansę powieść, tak? Bo ona będzie sukcesywnie nie uznawała określonych władz. W tej chwili nie uznaje władzy Senatu, za chwilę nie uzna władzy Sejmu, drodzy Państwo, za chwilę nie uzna wyborów. I to państwo się rozleci. Myśmy o tym mówili. Stąd profetycznie wybraliśmy prezydenta in spe, najpierw Włodzimierza Juliana Karpowicza, który po prostu został odwołany z tej funkcji, bo bez naszej zgody wyleciał sobie do Izraela. Ale na to miejsce wstawiliśmy już prawdziwego prezydenta, żadnego in spe, jaśnie wielmożnego Jarosława Kieżnikowicza, Jarosława Floriana Kieżnikowicza z Kaszub, drodzy Państwo. Tego, co jest dzisiaj czytane, rybaka można powiedzieć, z Kaszub, tak? Z Kaszub. Szlachetną postać, drodzy Państwo. Powołaliśmy też, drodzy Państwo, na wszelki wypadek wiceprezydenta, mamy też kanclerza i apelujemy na miłość Boga. Powinniście się spotkać i zreformować ten ustrój, tak? I nie patrzeć w tej chwili na to, że coś tam, coś tam. Drodzy Państwo, trzeba się zebrać wspólnie i zmienić ten pseudoustrój państwa, tak? Bo za chwilę wszyscy wszystkich będą negować, tak? Już jest niekonstytucyjny prezydent Andrzej Duda, tak? Wybrany w niekonstytucyjnym terminie. Z winy, no znowu wina, to wiadomo, tak? Morawiecki, Kaczyński, tam jeszcze był Gowin, prawda? No pamiętamy tę hucpę, prawda? Potem pani Witek, Morawiecki, źle to wszystko, no wszystko w niekonstytucyjnym terminie. No niekonstytucyjny prezydent, drodzy Państwo. No i teraz pytanie prawne. Czy niekonstytucyjny prezydent może zwołać konstytucyjne wybory, drodzy Państwo? No każdy prawnik powie, że nie może. No więc właśnie, więc nie musi pani Manowska was kwestionować, boście się sami zakwestionowali. I znowu z czego się śmiejecie? Sami siebie się śmiejecie. Sami żeście się zakwestionowali. Wtedy żeście posiali, tak, w 2020, jeżeli się nie mylimy, a teraz w 2024, czy trzecim, czy w czwartym, czy bo to kolejne będą wybory, tak, do Europarlamentu, prezydenckie, będziecie ponosić tego konsekwencje. To nie jest tak, że zrobiło się błąd i wady prawne się nie przedawniają. A macie wadę prawną w postaci niekonstytucyjnego prezydenta. My mamy konstytucyjnego, prawem zwyczajowym, tak? Prawem zwyczaju obraliśmy. Niech ktoś spróbuje to zakwestionować. I możemy uratować te wasze wybory, bo prawem zwyczaju możemy jako król zwołać te wybory w jakimś sensie, tak? Żeby były konstytucyjne, żeby były prawne. Ale trzeba się spotkać, trzeba coś ustalić, drodzy Państwo, bo jedni drugich zaczną zaprzeczać. Nie ma już takiej możliwości raczej, że te wybory odbędą się konstytucyjnie i że będą konstytucyjnie uznane przez Sąd Najwyższy. No raczej nie będą, drodzy Państwo. A jak nie będą, to nie ma państwa, tak? Można by zadać takie pytanie prejudycjalne pani Manowskiej, co musi być spełnione, żeby pani uznała te wybory za właściwe, tak? No niech zadadzą takie pytanie prejudycjalne, drodzy Państwo. I my tutaj napominamy do rządzących i do Polaków też, którzy jeszcze się wahają, czy, drodzy Państwo, nas popierać. No, rodzi się na waszych oczach alter państwo, czyli Królestwo Polskie. My mamy Senat, mamy Sejm Walny, tak? I mamy to wszystko prawem zwyczajowym i tu nie ma się co czepiać literki, tak? Bo jak gdyby jest to prawo zwyczajowe. Tu nie ma się co czego czepiać. Prawo zwyczajowe, drodzy Państwo. Nie ma, że literka, tak?
Więc no powoli, powoli ci, co może na początku nie rozumieli to, co robimy, bo trudno powiedzieć, że się śmiali, nie rozumiemy, to można powiedzieć, ten się śmieje, co się śmieje ostatni, tak? Widzimy, że ta konstrukcja jest po prostu anihilowana poprzez implozję. Sama się anihiluje, drodzy Państwo. Sama się zaczyna nie uznawać. Jedni drugich zaczynają kwestionować. Oczywiście był kazus Trumpa, był kazus Bolsonaro w tej chwili, bo ta demokracja, która jest tajna, niepoliczalna, no nikt nie jest, a nawet gdyby, to wyjdzie taki pan Emanowska i powie, a ja mówię, że są te wybory nielegalne i co mi zrobicie, tak? Jak tu nie ma na to jakiejś apelacji, tak? Bo tego nie przewidzieli, tak? Że na przykład, nie wiem, prymas kiedyś zatwierdzał, prawda, wybory, tak? No i co wtedy, i co teraz będzie, drodzy Państwo? I jak słyszymy tych, drodzy Państwo, dziamborów i innych, to widzimy, że im brakuje jednego elementu na szachownicy. Króla. Oni cały czas kombinują, jak tu zrobić powszechne wybory prokuratora, ale kto ma to zatwierdzić, panie Dziambor? Kto ma zatwierdzić te wybory? Kto ma złożyć listy? Kto ma złożyć kandydatów, tak? No partie, partie, partie. No właśnie, to wszystko dzieli. Widać, że to jest satanistyczne. I taki Dziambor nie wpadnie na pomysł, że gdyby był król, wszystkie problemy mamy rozwiązane, drodzy Państwo. Oni grają szachy bez króla, bez królów. I to zawsze dojdzie do sytuacji takiej, w której że znikają jedna figury, albo znikają dwie figury, bo właśnie można powiedzieć, no jedna figura, tak? Znikają, tak? Zostanie na końcu jakaś ostatnia figura. Ale co to ma oznaczać, drodzy Państwo? Czyli nie ma, zostanie na przykład, nie wiem, pionek, zostanie goniec, zostanie hetman, tak? A reszty nie ma przeciwnika. Co to w ogóle jest za gra, drodzy Państwo, bez króla? Zastanówcie się, co to jest za państwo bez króla, tak? Mało tego, 90% Polaków mówi, że jest ochrzczonymi i wierzą w nauczanie Jezusa Chrystusa, który głosił Królestwo Boże i który oznajmił nam dzisiaj, że przyszło Królestwo Boże. Mówi też w międzyczasie, przybliża się Królestwo. Daje wyraźnie do zrozumienia, że poprzez moją śmierć i mękę macie już Królestwo. Macie konkretną datę, tak? Śmierć i zmartwychwstanie i jest Królestwo Boże na ziemi, tak? Nauczyłem, wskazałem wam palcem. Nie, że musicie improwizować, tak, że jakieś proroctwa. Nie, nie. Ja wam to głosiłem swoim słowem. Pytania padają, co to jest Królestwo Boże, a Jezus ciągle uczy o Królestwie Bożym. Drodzy Państwo. I w Apokalipsie święty Jan mówi, że wierzący wejdą do Królestwa Niebieskiego. Naszym celem jest wejście do Królestwa. No, żeby to było kompatybilne, to musi tu być Królestwo i tam Królestwo, żebyśmy nie robili tego, że z Bolszewi wchodzimy do Królestwa, tak? Musimy się do tego przygotować. Kościoły są przygotowane, tak? Prezbiterium jako symbol królewski, prawda? Tu się zbliżasz, balaski, tu Królestwo Niebieskie, tutaj ziemskie, prawda? Tu balaski, komunia, przyjmujesz, łączysz się. Co, nie rozumiecie tego? A